Zapraszamy do wspólnej Działa. Zapraszamy do wspólnej podróży przez historię i kulturę Polski i Węgier.
Los dwóch narodów tu się zespoił. Polski i Węgier, cóż trzeba więcej? Na pewno wspólne wywalczą cele, uwziąwszy się za ręce.
Historia, re... Historia relacji polsko-węgierskich sięga czasów średniowiecza. Podobne położenie geopolityczne sprawiło, że dość często zawiązywaliśmy sojusze obronne przeciw silniejszym mocarstwom. Stosunki zacieśniały się również poprzez nawiązywanie dynastycznych związków rodowych.
Nasze narody od lat wpływają nawzajem na swoją kulturę. Przykładem może być przybycie na teren Węgier drukarzy z Polski, którzy mieli znaczący wpływ na wydrukowanie pierwszych w języku węgierskim Biblii.
Zacieśnienie relacji między Polską i Węgrami nastąpiło w dwudziestym wieku. Wzajemne wsparcie w zmaganiach o odzyskanie suwerenności zaowocowało dobrymi relacjami, które z biegiem lat urosły do rangi Unii Katowego Braterstwa. W historii obojga narodów przejawiali się bohaterowie, którzy budzą szacunek zarówno u Węgrów, jak i Polaków. Taką postacią jest osoba Józefa Bema.
Niech się Polska z Węgry brata, Boże, pomoc daj. A zwiastunka pieśń skrzydlata niech obiega kraj. Nie rozdzieli łańcuch Karpat serc narodów dwóch. Dziś jak ongi Piast i Apart, Polak, Węgier, Węgier druh. Spieszmy, bracia, w Kingi tory i w Jadwigi ślad. Nam Wereni Dżyk i Batory i Sobieski rad. Razem wszyscy śmierć czy życie, jak z Petofim Bem.
Pani nasza na błękicie broni nas, krzep nas wtem. Jak od wieków niech radośnie nasza przyjaźń zawsze rośnie. W szczęścia wspólny gmach, aż wrogowi strach.
Również podczas drugiej wojny światowej Polacy znaleźli schronienie na Węgrzech, a Węgrzy pomagali polskim żołnierzom w ucieczce na zachód. Na przestrzeni lat można wskazać wiele aktów wzajemnej solidarności. Jednym z nich może być przykład wykonywania pieśni Boże coś Polskę. Od tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku wprowadzono nauczanie tej pieśni, uważając ją za hymn Polski. Aż do tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku była obecna na węgierskich szkołach z węgierskim tekstem.
Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś ją osłaniał tarczą swej opieki. Od nieszczęść, które powierzeli się miały. Przed Twym ołtarzem zanosi błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław Panie. Przed Twe ołtarze zanosi błaganie, Ojczyznę wolną pobłogosław Panie.
Przyjaźń naszych narodów to nie tylko wspólna historia, ale także bogata kultura. Na uwagę zasługuje fakt, że motyw Polski przewija się w licznych utworach, nawet we prostych piosenkach dziecięcych.
Kis kacsa fürdik, fekete tóban, anyjához készül Lengyelországba. Síkos a tarka, magas a sarka, fordulj ki, fordulj, két aranyalma.
Polska i Węgry mają podobne tradycje, na przykład świętowania Dnia Świętego Marcina, który na Węgrzech wiąże się z pieczeniem gęsiny, a w Polsce z organami świętomarcińskimi.
Pierwszym krokiem do pojawienia się Dnia Przyjaźni Polsko-Węgierskiej było spotkanie dwóch ówczesnych prezydentów, Lecha Kaczyńskiego i László Sólyoma. Deklaracja o ustanowieniu Dnia Przyjaźni obu narodów została przyjęta dwunastego marca dwa tysiące siódmego roku na mocy jednomyślnej decyzji wszystkich członków Parlamentu Węgier. Cztery dni później taką uchwałę przez aklamację podjął Sejm Rzeczypospolitej Polskiej.
Tego dnia został odsłonięty pierwszy pomnik przyjaźni polsko-węgierskiej w Győr. Na tablicy pamiątkowej u podnóża widnieją słowa Stanisława Bolzena. Węgry i Polska to dwie wiejkoliste dęby. Każdy z nich wystrzelił pniem osobnym i odrębnym, ale ich korzenie szeroko rozłożone pod powierzchnią ziemi i splatały się i wzrastały niewidocznie. Stąd byt i czerstwość jednego z drugim jest warunkiem życia i zdrowia.
A obecnie Polska i Węgry współpracują na wielu płaszczyznach w polityce, gospodarce, edukacji i kulturze. Wspieramy się nawzajem na arenie międzynarodowej i umacniamy nasze braterstwo. A nasze relacje z Węgrami to wspólne projekty, spotkania, wycieczki.
Szívem nyitva, a fényt várja, napsugár magába zárja. Szíves álmok Várnak itt még rád. Mind barátok vagyunk, együtt haladunk, mosolyra fel, s énekeld a dalunk. Mind barátok vagyunk, együtt haladunk, nem veszítünk el, itt mindig találkozunk. Mosoly ölel körbe minket, vedd észre a rejtett kincset, így magadban, s nem lesz akadály. Mind barátok vagyunk, együtt haladunk, mosolyra fel, s énekeld a dalunk. Mind barátok vagyunk, s együtt haladunk, nem veszítünk el, itt mindig találkozunk.
Otwórz swoje serce, zaproś światło, słońca blask, kolor marzeń niech otacza nas. Zwykły dzień, spotkamy się, by przyjaźń wszystkim nieść. Uśmiechnij się, to jest nasz cel. Zwykły dzień, spotkamy się, by przyjaźń wszystkim nieść. Uśmiechnij się, to jest nasz cel. Ramię w ramię Pewnie stawiaj kroki, dzień za dniem, uwierz w siebie, wszystko uda się. W zwykły dzień spotkamy się, złączymy siły dwie. Uśmiechnij się, to jest nasz cel. Zwykły dzień spotkamy się, złączymy siły dwie. Uśmiechnij się, to jest nasz cel.
Dziękujemy wszystkim za wspólne świętowanie Dnia Przyjaźni Polsko-Węgierskiej. Niech to spotkanie przypomina nam, jak ważne są relacje między narodami, oparte na szacunku, pomocy i wspólnych wartościach.